Profesor doktor habilitowany Sławomir Drozdowski pełnił obowiązki najpierw prodziekana do spraw studenckich Wydziału Wychowania Fizycznego Akademii Wychowania Fizycznego w Poznaniu w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt cztery, a potem dziekana tego wydziału w latach osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt. Był również związany z Państwową Wyższą Szkołą Zawodową imienia Jana Amosa Komeńskiego w Lesznie. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego do dwa tysiące trzynastego roku pełnił funkcję dyrektora Instytutu Wychowania Fizycznego. Z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące drugiego roku stał się członkiem Państwowej Komisji Akredytacyjnej przy Ministerstwie Szkolnictwa Wyższego. Opublikował ponad dwieście trzydzieści prac naukowych. Był promotorem dwudziestu pięciu prac doktorskich oraz wielu magisterskich. W dwa tysiące trzynastym roku nadano mu tytuł honorowego członka A Z S P W S Z w Lesznie. Profesor doktor habilitowany Sławomir Drozdowski zmarł w dwa tysiące czternastym roku. Od dziewiętnastego maja tego roku jego imię nosi Międzynarodowa Olimpiada Pływacka w Lesznie, organizowana przez Leszczyńskie Stowarzyszenie Dzieciom Niepełnosprawnym.
Profesor doktor habilitowany Sławomir Drozdowski sprawował patronat naukowy nad szeroko pojętą działalnością poświęconą problematyce osób niepełnosprawnych i eksponowaniu w wychowaniu i nauczania dzieci niepełnosprawnych z pełnosprawnymi. Blisko jego sercu była problematyka aktywności ruchowej dzieci i młodzieży niepełnosprawnej i dostępu do obiektów kultury fizycznej.
Akt nadania imienia odebrał Mirosław Drozdowski, brat zmarłego profesora.
Jest to dla mnie wzruszająca chwila i dwa egzemplarze każdego.
Dziękuję bardzo. Przekażę te, te dyplomy synowi.
Miłym i ważnym momentem było wręczenie dyplomów absolwentom programu Już pływam oraz dyplomów uznania dla osób, które angażują się w prowadzenie zajęć dla dzieci i młodzieży niepełnosprawnej. Ponadto doktor Roman Celka przedstawił działalność naukową Sławomira Drozdowskiego jako dyrektora Instytutu Wychowania Fizycznego P W S w Lesznie, a docent doktor Władysław Nowociński przedstawił sylwetkę profesora, humanisty i naukowca.
Pana Łukasza Górskiego.